Nowy haker pojawił się w Robloxie, Director Vivian. To jest nowy haker, który ujawnił się i który zhakował parę trybów ostatnio w Robloxie, w tym KreekCrafta. Zostawcie, słuchajcie, lajka i oczywiście dajcie znać, kim może być ta nowa postać. Niestety od razu was uprzedzę. Zobaczcie, tutaj jest ten film, który, który nam KreekCraft zapodał. Tu jest ten serwer i słuchajcie, ewentualnie naprawdę ta postać, ten nowy haker upatrzył sobie KreekCrafta jako, <laughs> jako tego, bo tutaj lata, widzicie, to jest jego jakby postać. I słuchajcie, od razu wam mówię, że ten nowy haker nie współpracuje z Tubers dziewięćdziesiąt trzy. Tubers dało ogłoszenie, informację, komunikat, że nie znają tej, tej osoby i są też zaskoczeni całą tą sytuacją. Natomiast kilka trybów zostało też zhakowanych, one zostały już przywrócone do, do, do życia i działają. Jednym z takich trybów jest Spray Paint, czyli jeden z popularniejszych. Patrzcie, obecnie ma trzynaście ponad tysięcy osób aktywnych e, i on został zhakowany, słuchajcie, wczoraj. Wczoraj Spray Paint teraz aktualnie działa, której następny tryb, który został też zhakowany, to Streets, e, znaczy T T D trzy, więc ten tryb też został zhakowany. I co ciekawe, jak nazywa się ta postać? Proszę bardzo, tutaj znalazłem jej profil tej postaci. Ma dwóch dziwnych przyjaciół. Ja nie wiem, co to są jakieś takie, wyglądają jak nubki, jak trochę ja. Jeżeli chodzi o jej creations, to tutaj mamy. Ten tryb został zbanowany przez Robloxa i ta Director Vivian znowu go stworzyła od nowa, jak widzicie, więc ciekawe. Natomiast sprawdźmy opis. The fun has... Zabawa się dopiero zaczyna, tak? Czy zaczęła? Cześć, jestem Vivian, e, jakiś tam osobą, co zarządza. Ever need someone to, someone to get the job done, I will make sure it happens. <laughs> Okej, jeżeli ktoś potrzebuje, żeby praca była wykonana, ona sprawi, że to się stanie, tak? No, awatar nie jest jakiś tam, no dość, no to jest jakaś kobieta. Nie wiadomo, czy Director Vivian, czy ten haker to kobieta, czy mężczyzna. Tego dowiemy się pewnie już niedługo, ponieważ to jest obecnie jeden z aktywniejszych hakerów. Chociaż większe ataki i tak mają miejsce, bo wiele kont Robloxa zostało zhakowanych. O tym nagram oczywiście film już niedługo, słuchajcie, ale naprawdę dzieją się dziwne rzeczy obecnie w Robloxie. Jeszcze nam brakuje tego, żeby Roblox przestał działać, jak to w weekendy bywa. Ciekawe, czy będzie wieczorem <laughs> awaria, jak myślicie. Słuchajcie, tyle z mojej strony. Chciałem wam przekazać tę informację, no i zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. Na pewno będę dawał wam znać. Do zobaczenia. Jeżeli spodobał ci się ten odcinek, to obejrzyj kolejne moje odcinki. Tutaj się wyświetlą dwie karty z odcinkami. Obejrzyj od początku do końca. Do zobaczenia.